Cześć, witajcie, tutaj Foxy.
Owca. Łow, tu, co jest?
I dzisiaj horror mapa e, The Village Part jeden.
No, będzie, będzie część, od razu część trzecia jutro, bo y, część druga jest na tylko jedną osobę.
Więc nie będziemy próbować.
Co jest? Ej, Fox. Y, papa.
Jak to daleko idzie? Ale to creepy <laughs> wyglądało!
Jak daleko mogę lecieć?
Ej, ale to creepy wyglądało, jak żeś tak leciał tu. Ej, wiesz co?
Ja.
Ej, weź sobie zrób tą ciemność.
A, okej.
Zrób sobie tą ciemność, żeby mapa była bardziej realistyczna.
Okay. Realistic.
Dobra, okej, czytamy rulesy.
Dobra, poczekaj, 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 tu, tu, ej, kurde.
Jakby co, to wszystkie po kolei, znaczy tak, ja jedynkę, ty dwójkę, ja trójkę, ty czwórkę, ja piątkę, ty szóstkę.
Ej, gdzie to było? Ej, gdzie to było? Kurde, ale głup... A, dobra, tutaj było. Dopasuj poziom jasności. A, ja i tak... A ciemne mam ustawić? A nie, jasne.
Tak, że gamma na maksa.
Czekaj, co?
Gamma na maksa.
O kurde.
No ciemnia jest.
Ciemne jak w dupie u... Nie, no dobra, nie powiem tego.
Dobra, okej. Dobra, tak. Ja czytam nieparzyste rulesy, ty czytasz parzyste rulesy. Chodź tu.
Co?
Owca.
A, okej, idę. Dobra, no.
Tak. If you see any missing textures inside, inside the map, not here in the lobby, try typing
Ping, the ping.
mat podłoga specular zero in, into your console and reload them the map.
Ha! Ale perfect English. Dobra.
No, czytaj.
No, no clip isn't disabled, just in case you get stuck inside a door, but please try not to break the map.
Please disable any others add-ons that you have insa- installed for the best experience, experi- experience.
To chyba trochę zrypaliśmy.
No dobra, trudno.
Czekaj. Czy ja mogę w ciebie wejść? Bo ja, ty mnie przez chwilę tak nie przesuwałeś dziwnie. A będzie widać na nagraniu. Ej. Czy to się w ogóle nagrywa? Dobra, nagrywa. Będę trochę obsrany, że nie.
<laughs>
Dobra, only play with... A, dobra. A, dobra, w sumie nie czytamy tych rulesów, walić, idziemy.
Czemu ja słyszałem kota?
Bo ja tak, ja taki dźwięk zrobiłem.
Jak? Nie klikaj jeszcze przycisku.
Nie wiem, dźwięk. Co?
Nie klikaj tego przycisku nawet.
Ok.
O, ciemno się zrobiło nawet. Dobra. Please double check that you have done rule three.
E tam, nie robimy tego walić. Dobra. Dobra tam. Oni nam każą robić...
Okej.
On, oni nam każą...
Okay. Czytamy historyjkę, czytamy tu historyjkę. Ej, nie klikaj!
A historyjkę. Jak zawsze.
Once upon the time you were walking around...
Spieprza, ja czytam. Once upon a time you were walking around late at night, but something frightened you and you ran inside a nearby barn instead of going back, back home. You sleep there for a little while and then wake up, wake in the middle of night. You decide to return home. Your parents know that you staying inside the barn overnight. Anyway, you should get going. It's dark out and you have no idea what's out there. Time to head home where your soft bed waits for you. Ej, ale szczerze, co się to jest? To jest takie trochę podobne do Granny. Lecimy. Serio, fabuła jest podobna do Granny. Do Granny.
I tu przypadkowo owca kliknął przycisk.
A po co? Dobra, chodź.
Przypadkowo owca kliknął przycisk.
Ej, ale czemu ta mapa tak dobrze wygląda? Ej, ale realistico. Oj, nie mogę oczywiście screena.
Czy, czy mi się wydaje, że coś w tych... Czy mi się wydaje, że coś w tych krzakach jest?
Hmm, sas. Sos tu jest. Darmowe sosy.
Weź się zobacz.
Nie ma nic, jakieś czarne jajco. W sensie nic tam nie...
No właśnie.
W sensie chodzi mi o czarny kolor. Czarny kolorek jest.
Te krzaki u mnie mrygają, fajnie.
Nieźle. Ho. O!
Fajnie mrygające krzaczki.
Niech zgadnę, ja teraz przewiduję przyszłość. Yy, okaże się, że jego rodzice zostali zamordowani.
Ale ta muzyka mi się nie podoba.
Tak, mi też. Ja się boję. Jest, mam, jestem obsrany.
Ja szczerze mówiąc też.
Czemu ja muszę iść pierwszy? Oje, ten domek wygląda tak... Serio creepy.
Zwariuję, ja się cykam!
Co mnie cofa? Za jajco.
Ja się boję.
To jest nasz dom?
Chyba.
Nie.
Ja się boję.
Ja też. Spokojnie.
Sram pod siebie.
To po co chciałeś grać horror mapę? A ty jesteś...
Cicho siedź.
Nie będę siedzieć cicho. O! Piwnica! Hmm, piwnica! O tak! Najlepsze wejście. W horrorach.
Ja się boję.
Weź skacz, bo szybciej. O, jest wejście, jest wejście, jest wejście. Chodź.
Jej.
Coś mi mówi, że będziemy tutaj wskakiwać.
Oho, znowu ciemnia.
O, już nie.
Siema, siema, robię wjazd na chatę. Wow. A co to? Co to jest?
Włączniki światła, ej!
Co to jest?
Coś.
Aha, fajnie. Nie, no niezły budynek.
E, we need to go to bed tam pisało.
Okej, czyli idziemy, idziemy myć się. Okej, to oznacza, że musimy wyjść.
Ta ziemnia mi naprawdę nie pasuje.
Okej, chyba tutaj. Ja się boję.
Minecraft!
Co?
Rosyjski!
Minecraft! P- rosyjski Minecraft, co jest?
Dobra, chodź. Chodź do łóżeczka.
Lecimy.
Musimy iść spać.
A może to po prostu będzie chodzić o to, że będziemy mieli koszmar jakiś.
Może?
I okaże się, że, że się to był, kurde. Oj, y, Fox, teraz ważna, ważne info. Weź, przytrzymaj Q.
No.
Tam masz narzędzia z tą kartką.
Mhm.
Tam masz Gipsplat dwa.
No.
Settings i wyłącz enabled.
I? Okej.
Chodź. Ja się boję tu już.
Musimy iść do kuchni.
O, okej. Żarełko, żarełko.
Trzeba...
Mikrofalówka. Oh, it's only one day.
Ten one jem.
Hmm. Ale znając życie, ciemno jest na dworze. No, tak. Słyszysz to?
To jest cykanie z mikrofalówki.
A, okej. Nie wiedziałem, że Chińczyk tak strzela. Chińczyk...
O!
Chińczyki strzelają. Co jest?
Co tu się tak ciemno zrobiło?
Żarełko.
Koło tego.
Mmm, yummy. Mmm. Nasram tam do środka. Chodź.
So go to bed now.
Idziemy spać. Mogę się do szafy schować? Nie. A do tej...
Ja to lepiej zamknę.
Czekaj, sprawdzę, czy nie ma potworów pod łóżkiem. Dobra, nie ma.
<laughs> Ja się boję!
To dobrze.
Z scared.
The Windows scares me. Czemu Windows scares me? To jest normalne okno.
Gówno tam jest.
Ech, czekaj, zamykasz drzwi? Proszę po...
Tak, zamykałem.
This is... A, spaliśmy tylko pół godziny. Super.
Tak.
Teraz coś się wydarzy jak nic.
Albo to jest cykanie z zegara.
Co?
Albo to jest cykanie z zegara.
Ej, właśnie. Bardzo dobra myśl. I have to go to toilet. The toilet. Mm, nagle nam się zachciało srać. Czy tam na jedynkę.
<laughs>
Gdzie my mamy sracza? Znaczy toaletę. Znaczy kibel.
Chyba na górze.
Ech, góra. No tak. No za chwilę mi coś na ryj wywali. What, what are the steps?
Uciekaj.
Run, run, run.
Uciekaj.
Skacz, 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 skacz!
Gaz, gaz, gaz.
Skacz, szybciej jest.
Pas.
Spieprzamy!
Wdupencję.
Jep.
Jezu!
A nie!
O, ale się wystraszyłem swojego odbicia. Myślałem, że Bonnie nas goni.
Maybe mother or her.
Stara albo stary.
Stara albo stary.
Dobra, muszę się napić trochę wody.
Do wódki. No I can call my friend right now. Ale ja pięknie wyglądam.
Czemu tak dziwnie wszystko wygląda?
Jest czarno-biały.
Szarowo. Pokaż, jak wyglądam. Ja chcę zobaczyć swoją piękność. Dobra, to jest koszmar jak nic teraz. Komputer!
Włączamy.
Gramy w Minecrafta.
Włączamy Gary'ego.
Gramy w Minecrafta.
Cześć, witajcie tutaj Foxy.
Owca.
Dzisiaj Gary.
Dzisiaj będzie Garry's Mod Horror Mapy. Nie, dzisiaj...
<laughs> Windows X P, nawet nie wiemy, czy Gary się tu zmieścił.
Dzisiaj będziemy robić symulator Windows X P.
Yes.
No, tutaj mamy bardzo perfekcyjne ładowanie.
Oczywiście mikrofon mamy gówniany, bo to jest komputer tylko za złotówkę.
No kurde, z Biedronki.
Droższy nasz nie było.
Komputer z Biedrony. Ej, bo mnie coś kusi zrobić. Otworzę te drzwi. Cześć.
Ty słyszałeś to?
Co? O, komputer się zesrał.
Słysz, ej, ale słyszałeś ten, ten dźwięk ładowania? Znaczy logowania się? Tak mówiłeś.
Jakim gównem jestem?
Dobra, idziemy.
Czemu jestem gównem? Idźmy!
Idziemy.
Ma się tu schować? Nie. Mogę? Nie. A tu fajne jest, kurde.
E, owca?
A mam tu kampy w tym domu.
Owca?
He. Co się stało? Co się stało? Mów!
Drzwi.
Iść tam?
Dawaj. Ja idę z tobą.
A, jumpscary są słabe, dobra. Możemy, ja już jestem odważny. Wiedziałem, że muszę iść tam.
Just a nightmare.
Chwilka, napiję się wody. Oh. Lecimy. Na odwagę. Która jest godzina? I want to go. Ej, czekaj. Ile my mamy lat w tej historii?
Co?
Ile mamy lat w tej... W tej... Ej.
My jesteśmy karłami, więc może z jakiejś osiem.
No właśnie, no właśnie, my jesteśmy karłami in real life.
Przygoda dwóch karłów.
Dosłownie. O, fa stary, stary zamknął drzwi, jak w... poszedł po mleko.
Mhm. Musimy iść na górę.
E, bo ty tak jak tutaj szłeś, to u mnie twoja latarka świeciła w tą stronę, a patrzysz się tam.
No właśnie, u, u mnie też jest tak u ciebie.
Czekaj, bo ktoś mi tutaj przeklina na tym, na Discordzie.
Ciekawe kto.
Proszę nie pisz, kto tak pisze.
Co to jest? Fajne książki.
Musiałbym sobie teraz na szybko chyba dać nie przeszkadzać. Yy, zrobimy cięcie. Co, ty, co wy na to?
No okej.
Dobra, no to cięcie. Szybko muszę sobie dać nie przeszkadzać. Okej, dobra, wr- wróciliśmy z mlekiem.
Tak.
<laughs>
Dosłownie trzy sekundy zajęło nam to.
Dobra, według mojej kalkulacji i mojego super, ultra, hiper, duper mądrego mózgu musimy iść na górę.
Musimy iść na górę, mówiłem. Mówiłem.
Ok. I coś za chwilę nam wyskoczy na mordę.
Ciekawe, gdzie jest toaletka? Tu jest lodówka, tutaj, tak wysoko.
No niezła lodówka, wygląda jakiś bunkier walony.
Stop, bunkier.
Anyone inside? Dad? Mom? Coś nam Siema.
Tego się otworzyć nie da.
O, o, o! Oj, oj, oj. Jest bardzo źle. Lecimy!
Keczupik.
Siema, o, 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 oj.
O, frytki! Ktoś bardzo lubi frytki.
Gdzie frytki? Nie, nie, nie ściemniaj się. Gdzie są frytki? Co to jest? Gdzie masz fryty?
Nie, jest po prostu fajny ketchup.
A, no ketchup.
Ten głos mi się nie podoba.
A co, to są jakieś jęki?
No nie słyszysz tego dźwięku?
Nie, bo ja mam trochę wyciszonego Garego. Bo nie chcę, żeby głos- jumpscary były takie głośne, bo już moja siostra śpi. Wiesz. I tak naprawdę... Dobra, y, nie chcę się obsrać zbyt bardzo. Chodźmy.
Musimy klucze wziąć.
Mm, na kanapie. Nie, co to jest? Czekaj, czekaj, czekaj. Co tu pisze? E, po rusku coś. Weź suń dupę.
Ły!
Co? Co jest?
Przypadkowo flya włączyłem.
Dobra, lecimy. Okej. Yeah. Find
No przynajmniej były zamknięte, kurde. Base, basement, basement key.
basen! Ej, mamy basen! Basen! Wow! Basen, man. Nie? Kurde, jupi.
Cicho. Gdzie my iść musimy?
Ej, u, jakiś podej- znak zapytania. Hmm. Co to? Fury. O, ale fajne. Dobra. Co? Co?
Kapusta M L G.
Bas no ta, z kitem. Chodźmy. Idźmy na górę.
Yes.
Według moich mądrych kalkulacji za chwilę to nam coś wywali na ryja. I według moich kolejnych mądrych kalkulacji musimy iść do tych drzwi.
Wydupi nam na mordę.
Gówno. O kurde, ale kibel dziwny. Gdybym ja miał taki kibel, to bym się zabił. Znaczy, znaczy, kurde, taki creepy trochę wygląda. O!
Klucz!
Balkon.
Balkoniki.
Balkoniki. Bal... Kurde, nie, nie da się.
Ja wiem, gdzie jest balkon.
Ej, to jest jakiś klucz kolejny, dobra, okej. Czyli mi się wydaje, że będziemy tylko w tym domu na razie. I par... I ta część się...
Ej, chodź tu. Dobra, mamy tu.
Co?
To jest balkon.
Balkoni. Balkonik. Ui.
O, radio i klucz.
osiem, dziewięć,
Czekajcie, cicho, cicho. Nie, nie, nie naciskaj. Ja będę.
dziewięćdziesiąt. Może to jest jakiś kod?
O! Almuzo.
Przepraszam, ja nic nie słyszę.
Bo za cicho.
No. Nie chcę, żeby ten, tak głośno nie było, żebym się tak nie, bardzo nie obsrał.
O!
Chłop co ba bans, bansuje, nie bansuje, co ja mówię.
Dobra. Słyszysz to?
A ja, fajne! Titanic Shitty Flute. Nie wiem, czy to słychać.
Dobra, copyrighty będą.
No kurde.
O, o, o!
Niby ten y, PewDiePie, nie? On właśnie zagrał chyba na flecie? Tak, wiesz, tak dla beki jakby. I oni mu dali copyrighta za to. O, co słychać? Jezu, nie możemy już tego klucza wziąć. Chodźmy stąd.
Nie mogę kliknąć.
Jezu, no weź ty radio, weź się odwal, kurde, buraku, robaku, biedaku. Radyjko jedno głupie. Myślałam, że tylko jedno w głowie mam.
Crate key.
No w końcu, Boże! Dziękuję.
Jaki crate?
Chodź, wiem, ja widziałem klucz. Jump, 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 jump. Ale obraz. Ble. Tu. Mamy. Basem. O, dobra, i lecimy.
Basement.
I nie wiem, dlaczego ja co chwilę słyszę dźwięki z I M F-a. Z tego, z...
I of course I need to crate with basement key was locked. Like always.
Jak nic, jak będziemy... Na... Założę się o milion złotych, że jak będziemy oglądać... Tu nie oglądać, tylko... Otwierzamy to, to wywali nam jakiś jumpscare. Very heavy, but I should do it. Wow, scary. I should fight. Aha, nieźle. I should fight. O, o, mm, ja jestem sexy. O, ale mam duże oczka. Czemu ja mam takie duże oczy? Źle wyglądam. Gdzie mam takie małe rączki?
Benzyna!
A czemu mam takie małe ręce? Mam małe ręce!
Takie małe! I teraz się skapam. A ja jakie mam?
<laughs>
Ja też małe.
No bo ty...
Jesteśmy karłami w końcu. Chodź, Boni.
Bo, bon, bon, go get him!
Dobra.
A ciemno tu jak...
Co? Lalka.
Laleczka! Mamy towarzysza. Dobra.
Czy ta lalka coś mówi?
Tak.
Drabina.
Bie- bierzemy lalę.
Drabina. Lala, to jest nasza nowa dziewczyna.
Weź lalkę.
O! Stop, I hear footstep. Spieprzamy!
Nie bój żaby.
Idziemy. Na hardcora.
Ja idę z lalą. Ja idę z Bobem.
Bob, Bob budowniczy, damy radę!
Nie, to sorry, to jest Stefan. To, to jest Stefan. Stefan budowniczy.
Lalka o imieniu Stefan.
Damy radę.
Lalka o imieniu Stefan i jej po, po, pojeba mm, przygody. Musimy iść. <gasps> Z miniaturki! Mm, mamy to. O tak. Dobra, tu się będzie do... Butman. Kto to Butman? Butisman.
Gdzie ty jesteś? A to tu. Why do I go here?
White. No kurde! Ej, ja serio, nasza postać jest głupia. Idzie kurde tutaj zamiast przeczekać na dzień. Ja bym wolał już ani...
Aż lalka rzuciłem tam.
Bo przecież... Ten. Iść do, do jakiegoś opuszczonego domu. O... Co to jest? To jest to bardzo normalne. I zaraz będzie jumpscare.
Otwieraj. Aha.
Tu mamy w środku pusto. A nie, tam jest krew. Chyba.
Ketchup.
Ketchup.
Pamiętaj, to jest ketchup. Jest! W końcu normalny dom.
Co?
Aha, drzwi się nie da zamknąć, fajnie.
To bieda.
To są tylko jedno otwieralne.
Boże, ta lalka ciągle coś gada. We.
We live this life forever. Forever and ever.
Fofefa, fofefa. Coś nie ma jumpscarów, tylko jeden był na razie, więc tutaj będzie.
Oh!
Co?
Someone's walking outside the house.
Chowajmy się w szafie.
Chodź do szafy.
Tu pensje, pensje. Fox. A może to pedofil?
Nie stój koło mojej buzi.
Może to jest jakiś pedofil.
No. M- Mamy tu już jednego, a w sumie trzy.
Ej, byłbyś zły na mnie, gdybym teraz tu zespałnił jakiegoś animatronika z FNAFa?
Nie, nie spał nic.
To nie no, żartuję, żartuję sobie tak po prostu. Fart. Przestań się tą lalką bawić, debilu!
Jesteśmy karłami, cicho siedź, nie będziemy raz.
No, no, no wiedziałem, że to zrobi! Fox. Fox. Nara.
Chodź tu.
Ty to słyszałeś, co powiedział?
Co powiedział?
Cicho się. Znaczy to, co ja powiedziałem.
A to nie wiem.
Dobra, chodź! Nie bój żaby.
A. No nie bójmy, nie, nie bójmy karła.
Mówię, że jesteś odważny.
Nie bójmy karła.
Mówię, że jesteś...
Zamknięte jest.
Mówię, że jesteś odważny.
Bo jestem. No dobra, nie jestem. Znaczy jestem, ale nie. Jestem, ale nie jestem, wiesz? Chodźmy. Tutaj, tutaj. <gasps> W dupę!
I am trapped. I should hide down. Hide down, hide down, hide down.
You have dwadzieścia pięć sekund. No!
<laughs>
No co jest?
Dobra, cicho.
Fox. Fox. You
You have fifteen seconds.
Przetrwamy to. Ciekawe, co by się stało, gdybyśmy ten wyszli.
Kur.
O, o.
Ola. Widzę twój ryj. Widzę twój ryj.
Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy w dup...
No, no w szafie jesteśmy.
W jakiejś dupie. Jak to w szafie? Aj, no faktycznie szafa. Kurwa, przestań się tą lalką bawić, bo cię zabiję. Ktoś puka. Słyszysz? Boże, przestań się tą lalką bawić.
Jesteś, ja jestem karłem. Cicho siedź.
Ja się z tym karłem. Tylko o dziesięć, o dziesięć centymetrów wyższy od ciebie jestem.
Cicho siedź.
Cicho.
Przesłyszę.
No, ta gówniana lalka twoja. To jeszcze bardziej słychać, debilu. No. Okej. Dobra, jest okej. Chill. Ekipa chill. Ło! Weź i... Moja lalka teraz. Konfiskuję.
Nie, moje.
Ciarki mnie teraz przechodzą.
Dawaj, uciekamy.
Chodź.
<laughs> Wiedziałem! Ja by nie usłyszałem!
Ja pierdolę. Jezu, przepraszam, ale ja, ja wyskoczyłem z krzesła. Ja wyskoczyłem z krzesła. Naprawdę, dosłownie.
<laughs> Dobra, chodź.
Ta, a jakaś osoba pisała, że ma tanie jumpscary. No, no, ta, ja jej dam tanie jumpscary, kurde. Zawału mały włos nie dostałem. Głupia mapa.
Dobra, teraz gdzieś musimy iść.
Ta, najlepiej nigdzie. Boję się. No zawału dostałem walonego.
Mówisz, że jesteś odważny.
Co?
Mówiłeś na początku, że jesteś odważny i że faktycznie ma tanie jumps.
No ale, no kurde, ten pierwszy jumpscare z zombiakiem, który sobie wyszedł, to spoko. Ale Jeff the Killer mi wy, wywalił, jakiś kolorowy, kurde, R G B Jeff the Killer za jedyne piętnaście złotych. Ja pierdolę!
Dobra, przyznam szczerze, też się zesrałem. Tak dygłem. To be continued. Koniec.
O, dziękuję Bogu.
Dziękuję, do widzenia.
Amen. Very Secret Room, don't enter.
Otwieraj.
Part dwa.
Toy Room part dwa?
Holy Relic Cactus required.
Aha, okej.
Zobaczmy na flyu. Wow! Gram w kółko i krzyżyk.
The location of this map isn't based on anything real and was only made up by the author. Your character was corrupted by a mysterious creature. This creature has also killed of your parent. To be continued? Jak to trzaska!
Ha! Nie, nie ominę. Ha! Ominąłem. You can see it outside the map.
Ale co?
No kurde. Okej, mam pomysł. Kurde. Zapół... Oj. Okej, part... Nie.
Part dwa nic nie ma.
No, dobra, ale to będzie koniec na dziś. Ech, gacie obsrane.
Jak zawsze.
Ech, no. Dobra, więc pa pa.
Bye bye.